Aleksy Sieradzan. Darmowa komunikacja. Problemy miast. Kiedy zadamy sobie pytanie o największe problemy polskich miast, możemy wymienić ich naprawdę wiele, począwszy od gospodarki odpadami, aż po brak odpowiedniej ilości terenów zielonych. Chciałbym jednak skupić się szczególnie na jednym problemie, który wydaje się być może najbardziej fundamentalny, gdyż współczesne miasta budowane są z myślą o samochodach, a więc na współczesnej i nowoczesnej komunikacji miejskiej i nie tylko miejskiej. Obecnie na tysiąc Polaków przypadają pięćset dziewięćdziesiąt trzy samochody osobowe w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, co słusznie wydaje się bardzo dużą liczbą, gdyż plasujemy się w czołówce Unii Europejskiej. Miasta, szczególnie te większe, borykają się z rosnącymi korkami, a codzienny dojazd do pracy często wiąże się z godzinnymi podróżami przez miasto w ciągnących się kolejkach. Rozwiązaniem może być tylko i wyłącznie komunikacja zbiorowa pod zarządem samorządu. Możliwych typów komunikacji zbiorowej jest wiele, począwszy od autobusów, aż po bardziej wielkomiejskie rozwiązania typu tramwaje czy metro. Żeby uzmysłowić sobie, jak zbawienny efekt komunikacja zbiorowa może mieć na przepustowość miejskich arterii, wystarczy wyobrazić sobie, ile miejsca zajmuje jeden autobus przegubowy o liczbie miejsc siedzących wynoszących około pięćdziesiąt, a ile miejsca zajmie około trzydzieści samochodów, które wyjdą nam z przelicznika liczby samochodów na tysiąc osób, sześćset siedemnaście samochodów na tysiąc mieszkańców. To tylko jeden z przykładów obrazujących, jak ważnym powinien być transport zbiorowy w nowoczesnym mieście. Planowanie przestrzeni miejskiej. Każdy mieszkaniec lub bywalec dużego miasta zna problemy miejsc parkingowych, których zawsze brakuje, a jedyną możliwością do zaparkowania są albo drogie parkingi prywatne, albo coraz droższe postoje w strefach płatnego parkowania. Strefy te oczywiście swoimi cenami mają zniechęcać do zostawiania w centrum samochodów i ograniczać poruszanie się nimi, co jest z reguły dobrym założeniem. Musimy się jednak zastanowić, czy takie rozwiązanie przy braku dobrej oferty komunikacji miejskiej nie jest tylko półśrodkiem, a nawet wręcz przeciwnie, a więc kolejnym problemem dla mieszkańców. Za przykład takiego miasta można wskazać Poznań, w którym strefy parkowania są obecnie najdroższe w Polsce, a godzina parkowania może wynosić aż do ośmiu złotych. Należy przy tym zaznaczyć, że tramwaje w Poznaniu nie dojeżdżają na każde osiedle. Trzeba sobie uzmysłowić, że ograniczając ruch samochodów, musimy przedstawić sensowną ofertę transportu miejskiego. Zdecydowanie łatwiej jest zaplanować transport miejski niż większą liczbę parkingów, szczególnie w centrach miast, gdzie grunty są drogie, teren jest dawno zabudowany. Do tego dochodzą wspomniane wcześniej korki oraz często podnoszony problem smogu, za który mają być odpowiedzialne między innymi samochody.
Co z wygodą? Wygoda wydaje się być jednym z najważniejszych czynników, gdy decydujemy, czy poruszać się komunikacją miejską. Jazda autobusem czy tramwajem w końcu nie jest sama w sobie celem, a jedynie środkiem. Samorządy powinny cały czas inwestować w nowe i nowoczesne pojazdy, szczególnie że jako kraj jesteśmy liderem w Unii Europejskiej w eksporcie autobusów elektrycznych. Stale rozwijana siatka połączeń, szczególnie oddalonych dzielnic i osiedli z centrum oraz pomniejszych miejscowości z miastem, mają decydujące znaczenie przy wyborze środka transportu, którym dojedziemy do pracy czy szkoły. Nie może dojść do sytuacji, w której temat komunikacji miejskiej jest zaniedbywany, gdyż posiada fundamentalne znaczenie dla funkcjonowania miasta. Jaka komunikacja? Jeśli transport zbiorowy ma podołać wyzwaniom stawianym przez współczesne miasta, powinien przede wszystkim, jak do tej pory, należeć do samorządów i być przez nie zarządzany. To jest podstawa wszystkich rozważań w tym tekście. Dlaczego jest to ważne? Ważne jest to z tego względu, że z samego założenia transport zbiorowy nie będzie rentowny. Ceny biletów, mimo że coraz wyższe, nie pokrywają kosztów poniesionych na utrzymanie komunikacji, więc musi do niej dopłacać samorząd. W tym miejscu pojawia się postulat darmowej komunikacji miejskiej, która funkcjonuje już w szeregu polskich miast. Używając słowa darmowa, mam na myśli oczywiście bezpłatna i finansowana z podatków mieszkańców. Darmowa komunikacja miejska. Bezpłatność komunikacji spełniałaby wiele funkcji, z czego najważniejszą byłoby zachęcanie do korzystania z niej jako alternatywy dla samochodów osobowych. Zachęta ekonomiczna w postaci darmowego przewozu powinna już sama w sobie przynieść efekt przeniesienia się dużej liczby ludzi do transportu zbiorowego, szczególnie jeśli zostanie dobrze rozwiązany. Potencjalnemu pasażerowi przy okazji przesiadki do autobusu czy tramwaju odchodzi wiele kosztów, począwszy od paliwa, a na utrzymaniu samochodu skończywszy. Kolejnym ważnym aspektem jest całkowita bezpłatność dla wszystkich ludzi, a nie tylko mieszkańców. Mus wyrobienia karty miejskiej odstrasza wielu potencjalnych pasażerów, a na dodatek utrzymuje potrzebę zatrudnienia kontrolerów biletów. Ważne jest, by transport był również darmowy dla przyjezdnych, którzy w innych wypadku poruszaliby się częściej samochodami, a należy pamiętać, że szczególnie w większych miastach stanowią oni znaczny procent poruszających się po drogach. Francuska Dunkierka może posłużyć jako dobry przykład rozwiązania problemu transportu zbiorowego w średniej wielkości mieście. Po powiększeniu floty autobusów i całkowitej likwidacji opłat za przejazd, wiele osób sprzedało swoje samochody i przesiadło się na autobusy. Należy jednak pamiętać, iż zadbano tam właściwie o ten temat. Autobusy w Dunkierce jeżdżą co dziesięć minut, istnieje siedemnaście linii, które dojeżdżają również do okolicznych miejscowości, obsługując około dwadzieścia tysięcy ludzi. Oczywiście przykład Dunkierki ma jedynie odniesienie do miast średniej wielkości, gdyż jedynym rodzajem transportu zbiorowego są tam autobusy, a rozwiązania komunikacyjne na przykład w Warszawie byłyby znacznie bardziej skomplikowane.
Ulga dla biednych. Darmowa komunikacja byłaby odciążeniem dla biedniejszych rodzin, które już teraz częściej korzystają z miejskiej oferty komunikacyjnej. Ceny biletów są coraz wyższe, a już stanowią duże wyzwanie dla wielu polskich rodzin, które finansowana z podatków komunikacja miejska mogłaby znacznie odciążyć. Przejazdy bez biletu mogłyby również pomagać osobom bezrobotnym, które miałyby ułatwiony dojazd do miejsca potencjalnej pracy. Wiele osób biednych czy bezrobotnych już dzisiaj unika opłat za przejazdy, gdyż są dla nich po prostu za drogie. Wiele ubogich ludzi nie stać na zakup samochodu, więc i tak korzystają z autobusu lub ich odpowiedników. Bezpłatność takich przejazdów mogłaby odciążyć ich napięte budżety domowe. Rozwiązanie problemów. Darmowa komunikacja miejska, gminna czy powiatowa ma szereg zalet i może realnie wpłynąć na sprawność funkcjonowania miasta. Korki, wykluczenie komunikacyjne, transport dzieci do szkół i inne te problemy mogą zostać rozwiązane lub zredukowane dzięki sprawnej darmowej komunikacji zbiorowej. Cieszy fakt, że w wielu miejscach jest ona rozpatrywana i wprowadzana, lecz to tylko kropla w morzu. Wartym nadmienienia jest fakt, że działanie komunikacji miejskiej i tak jest głównie finansowane z podatków, a nie biletów. Co, gdyby pójść właśnie ten krok dalej?